Witam Was wszystkich ciepło w naszej małej ezoterycznej serii. Dziś poruszymy temat dosyć drażliwy, a mianowicie podejrzenie, że żyjemy w symulacji takiej jak Matrix. Kto nie zna tego klasyku kinowego, który poruszył wielu emocjonalnie, jak i dał nam do myślenia? Naukowcy z najlepszych uniwersytetów wzięli więc na tapetę tę teorię. I w dwa tysiące trzecim roku Nick Bostrom z Uniwersytetu Oksfordzkiego ogłosił, że na ponad trzydzieści trzy procent żyjemy w pozorowanej rzeczywistości. Ponadto z dużym prawdopodobieństwem jest ona kontrolowana przez jakąś wysoce zaawansowaną cywilizację pozaziemską. Owa koncepcja została zrewidowana przez astronoma Davida Kippinga z Uniwersytetu Columbia, który zwiększył szanse na to, że egzystujemy w symulacji komputerowej aż do pięćdziesięciu procent. Co więcej, w jego opinii do symulacji wielowarstwowej realności byłaby potrzebna znacznie mniejsza moc obliczeniowa niż w przypadku mniej rozbudowanej. Dla potwierdzenia swoich przypuszczeń naukowiec podpiera się faktem, że sami już zaczynamy tworzyć symulacje komputerowe i według niego w ciągu najbliższych dziesięcioleci zostanie definitywnie zdementowana lub potwierdzona hipoteza, w myśl której jesteśmy jedynie pionkami w wielkim matrixie innej inteligentnej cywilizacji. Nie tak dawno temu fizycy z Instytutu Technologicznego w Massachusetts odnieśli pewien sukces, tworząc symulację niewielkiego kawałka kosmosu. A udało im się to za sprawą komputerów o ogromnej mocy. To daje pewną wskazówkę, że nasze uniwersum przypuszczalnie także jest tylko projekcją. Być może niebawem za sprawą ciągle posuwającej się do przodu technologii będzie możliwe w pełni zaprojektowanie komórki ludzkiej. A od tego to już tylko rzut beretem, by stworzyć świat inteligentnych Simsów. Niemiecki uczony Silas Beane wraz ze swoją kadrą naukowców twierdzi, że jeśli tylko uda im się znaleźć złotego graala tej teorii, lukę w systemie, która zapewne istnieje, to dowiedzie prawdziwości owej tezy. Tak więc profesor dalej walczy z systemem, chcąc potwierdzić, że otacza nas Matrix. Niedawno natknęłam się także na kanale V T V na wywiady z Danutą Dudkiewicz, niezwykle uzdolnioną ezoteryczką, która jest zdania, że żyjemy właśnie w takim matrixie stworzonym przez wysoko rozwiniętą cywilizację. Pierwsze pytanie, jakie nasuwa się na myśl, to po co ktoś miałby to robić? We wszechświecie, jak się nie wie, o co chodzi, to chodzi o energię. Wszystko wokoło nas jest stworzone z wibrujących atomów, a one właśnie są energią.
A my także możemy jej nadawać pozytywny lub negatywny ładunek, a każdy byt żywi się inną wibracją. Tak więc być może jesteśmy tylko hodowani jak bydło czy uprawiani jak zboże, po to, by nasze emocje stały się pożywką dla innych. Warto zaznaczyć, że my sami jako ludzkość powoli dążymy do tworzenia symulacji. I najlepszym przykładem tego jest mikrochip Neuralink Elona Muska, który będzie łącznikiem pomiędzy naszym mózgiem a siecią internetową. Oczywiście ma przede wszystkim pomagać osobom, które zostały sparaliżowane czy straciły wzrok. Ale nasze wspomnienia będą jednak archiwizowane w chmurze. Podobno owe urządzenie ma być idealną ludzką bronią przeciwko sztucznej inteligencji, ponieważ przewiduje ona nadejście czasów, gdy komputery zaczną zniewalać świat. Jest to koncept wprost wyjęty z Matrixa i to nie jedyny, ponieważ od wielu lat trwają badania nad tworzeniem idealnego urządzenia, które będzie w stanie nam wpoić pewne umiejętności. I nie mówimy tutaj o zwykłych symulatorach, a o maszynach, dzięki którym w ekspresowym czasie posiądziemy pewne kwalifikacje, na przykład językowe czy sprawnościowe. Nie przychodzi Wam na myśl od razu Matrix, w którym Neo uczył się sztuk walki przed spotkaniem ze Smithem? Jak już kiedyś mówiłam, lubię w wolnych chwilach oglądać paranormalne filmy na YouTube. I nie jeden raz natrafiłam na takie, gdzie rzekomo został uchwycony moment usterki w Matrixie. Przedstawiają one naprawdę dziwne rzeczy, których nie da się wyjaśnić za pomocą praw fizyki. Na przykład ptaki, które usiadły w powietrzu, zupełnie niepasujące do siebie odbicie lustrzane, ludzi, którzy są kopiami siebie lub pojawiających się i znikających znikąd, czy osoby bądź zwierzęta zawieszone nienaturalnie w bezruchu. Przyznam szczerze, że podchodzę do tego z ogromną rezerwą. Jednak dają one do myślenia. Niestety, na przedstawionych Wam zdjęciach nie jestem w stanie pewnych rzeczy przedstawić. Więc zapraszam Was do poszperania w sieci, szukając frazy Glitch in Matrix. Na pewno będziecie mieć nad czym rozmyślać. Dziękuję Wam wszystkim za wysłuchanie kolejnego odcinka i będę naprawdę wdzięczna za docenienie poświęcenia mojego czasu w postaci polajkowania lub subskrypcji. Życzę Wam udanego dnia, drodzy Welesianie.